Hej, witajcie z tej strony Peki z kanału PackMiKo. Dzisiaj zapraszam was na Gaming Express Short. Na ostatnim Q&A od CD Projekt zostało ukazany minutowy gameplay z gry Cyberpunk 2077. W opisie macie jak zawsze link do tego gameplay materiału. Wygląda tak, że w tym Q&A CD Projekt powiedział, że nie przesunie terminu gry, nawet jeżeli przechodzą teraz na home office. Próbują wszystko, żeby ten termin utrzymać. 24 kwietnia został ukazany tweet, w którym napisano, że WWE 2K21 nie wyjdzie w tym roku na rynek. Wiele fanów zostało szokowane przez tą wiadomość, ale w ten poniedziałek będą ukazane nowe informacje dotyczące tej serii. Może zostanie tytuł trochę zmieniony w napisie i wtedy by było wiadomo, że po prostu zamiast WWE 2K21 będzie może WWE Legends of WrestleMania czy WWE SmackDown vs. Raw. Nie wiadomo, zobaczmy, co w poniedziałek nas ukaże. Jedyne, co wiemy, że tamten roczny tytuł 2020 był niestety tak zły oceniony przez redakcję, jak też przez graczy, że nawet sam Sony Entertainment powiedział, że oddaje pieniędzy, jeżeli jesteś niezadowolony z gry i kupiłeś ją w PlayStation Store. Namco Bandai Entertainment potwierdził, że Digimon Survive został znów przedłużony o rok. To jest nie do wiary. Już w tamtym roku gra została przedłużona na 2020, a w tym roku z powodu koronawirusa gra została przedłużona na 2021. Digimon Survive jest gra, która gra w świecie Digimona, kto by pomyślał, nie? Jako RPG. Ja osobiście grałem Digimony jeszcze na PS2, więc oczekuję tą grę <laughs> minimum na PS5. <laughs> Ale mamy też pozytywną nowinę od publishera Bandai Namco Entertainment z kategorii darmowe gry. <laughs> Wygląda tak, że gra Pac-Man Championship Edition 2 jest dostępna za darmo na Xbox One, jakże PlayStation 4 we storach ich. Jeżeli nie znacie Pac-Mana, to jest taka gra retro, możecie sobie znaleźć w opisie mały trailer dotyczący tej gry. Ja osobiście się cieszę na tą grę, no bo lubię retro, bo stary jestem, wiecie, jak to bywa, nie? <laughs> Następna wiadomość mi bije na żołądek, jakbym jadł śledzia popijając sok jabłkowy, naprawdę nie polecam, fuj. Wygląda tak, że film Uncharted do znanej serii gry od Sony został niestety przesunięty o pół roku z powodu koronawirusa. To jest nie jedyny film od Sony Pictures, który został przedłużony. Ghostbusters Afterlife, Morbius, jak i Greyhound zostały przedłużone. Sam film Uncharted miał ogólnie wyjść 5 marca 2021 roku, to jest 9 dni przed moimi urodzinami, tak by the way, <laughs> jakby kogoś to interesowało. Do filmu może jeszcze parę informacji. Zostały potwierdzone aktorzy takie jak Antonio Banderas, Tati Gabriel, Mark Wahlberg, a w roli głównej Drake'a będzie grał Tom Holland.
Hello Games dał wskazówki, że w tym roku do No Man's Sky ujawnią się nowe kontenty. Wygląda tak, że sama gra została ujawniona w roku 2016. Sama gra miała na początku bardzo złe opinie z tego powodu, że było powiązane z dużym hypem, było dużo obietnic i niestety z powodów czasowych te obietnice nie zostały wprowadzone do gry. To się oczywiście odbiło na tych recenzjach i opiniach ludzi, ale z czasem i miesiącami zostały wprowadzone bardzo dużo nowych, darmowych update'ów, które doprowadzili grę do takiego stanu, jakie teraz jest. Ludzie ją polecają i jeszcze nawet aktywnie dalej grają. Zostały ujawnione ambitne plany od Guerrilla Games, ponieważ grę Horizon Zero Dawn chcą zrobić jako trylogię. Tak, dobrze słyszeliście, gra ma być jeszcze w dalszych dwóch częściach. Będzie wyglądało też tak, że będzie w następnym tytule opcja co-op, to znaczy, że możecie prosto z osobą drugą online grać fabułę razem. Gra sama jest dostępna na PlayStation. Osobiście myślę i też logiczne będzie, że następny tytuł będzie na PS5. To z mojej strony wszystko. Życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia. Napiszę komentarz, jak się Wam podobało. Do zobaczenia. Cześć.